Siemanko, siemanko, z tej strony Tiniek, a to są Mistrzostwa Świata w lamieniu z War Z. W War Z. Dobra, zrespiłem się na jakimś dziwnej mojej postaci, wziąłem sobie pistolet i shotguna. Tutaj jest taki most, tunel czy coś tam, nie wiem jak to się tam nazywa. No i idziemy zbierać jakąś zajebistą broń. Dobra, trzeba mieć łeb dookoła głowy, jasne. Dobra. Oczy dookoła głowy, żeby nas tutaj ktoś w dupę nie przycelował. Jezu, 21 osób, a miało być mniej. Dobra, idziemy. Może coś tam ugramy. Wywalczymy, zwalczymy. Co tu mamy? O, shotguna, dobra. 8 naboi, szału nie ma. Tutaj trzeba już zacząć być ostrożnym, to może być jakieś bydło. Wiecie co? Ta gra mnie stresuje. Autentycznie, jak już się ma coś zdobytego fajnego, to normalnie idzie się momentami zesrać w majty. Co tutaj jest? Ty, coś tam jest. Jest, zaraz. O! O, dobra, zaraz ją udupimy. A! Nie padła. Kurde. No. <laughs> Zabiłem, zabiłem. Ale fajnie. O, da, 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 dam. Zbieramy co się da. Dawaj, dawaj. Jeszcze jeden. Oj, niedobrze. Ta. Dobra, poskradamy się trochę. Ale frajer nie przyjdzie, to będzie się kitrał. Idziemy tam? Trochę się boję. Ja pierdzielę, ale mi serducho napieprza. Dobra. Strzelać? Nie, chyba nie przejdzie przez okno. Dobra, zaraz go udupię. O! <laughs> No ich kupa. O! Nie. Niedobrze. No dobra. <laughs> To by było na tyle, jeśli chodzi o moją broń. Dzięki. Na razie. Cześć.